Mogący, polecam miłosierdziu Twojemu dusze poległych żołnierzy naszych, którzy oddali swe życie w obronie drogiej nam ojczyzny i którzy przelali krew swoją w obronie nie tylko kraju naszego, wolności i najwyższych wartości, ale w obronie wiary świętej. Polecam Twemu miłosierdziu wszystkich, którzy jako ludność cywilna również swe życie złożyli na tej szali, która daje nam świadectwo miłości, męstwa i wierności ojczyźnie.
Marszałek Sejmu Rzeczypospolitej skierował list na ręce pana Dariusza Iwaneczko, dyrektora Instytutu Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie. Szanowny panie dyrektorze, bardzo dziękuję za zaproszenie na obchody siedemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Nie mogąc wziąć udziału w uroczystościach w Rzeszowie, pragnę zapewnić, że całym sercem jednoczę się ze wszystkimi, którzy składają dzisiaj hołd poległym i żyjącym bohaterom sierpniowego zrywu.
Dziękuję Państwu za zaangażowanie w wielkie dzieło pielęgnowania pamięci o wydarzeniach, które stanowią wyjątkowo ważną część tożsamości naszego narodu. Walka, którą pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku podjęli żołnierze Armii Krajowej oraz mieszkańcy Warszawy, to jeden z najtragiczniejszych, ale zarazem najbardziej chwalebnych epizodów w historii Polski. Bohaterscy powstańcy nie szczędzili bowiem krwi i własnego życia dla wolności. Choć ponieśli militarną klęskę, ich czyn na zawsze pozostanie w narodowej świadomości jako najwyższy wyraz patriotyzmu.
Szanowni Państwo kombatanci, Szanowni Państwo parlamentarzyści, czcigodni kapłani, szefowie służb mundurowych, harcerze, wszyscy zaproszeni goście. Gromadzi nas dzisiaj siedemdziesiąta piąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. siedemdziesiąt pięć lat temu o godzinie siedemnastej zegar historii wybił czas rozpoczęcia powstania. I my dokładnie siedemdziesiąt pięć lat później stajemy u stóp pomnika pamięci żołnierzy podokręgu Rzeszów, żołnierzy Armii Krajowej. Przez głowę przebiega szereg nieuporządkowanych myśli. Co w istocie zaczęło się siedemdziesiąt pięć lat temu? Głównodowodzący Armią Krajową generał Tadeusz Bór-Komorowski po usłyszeniu od pułkownika Antoniego Chruściela Montera informacji, że czołgi sowieckie wjeżdżają na Pragę, Pragę, wydał rozkaz. O godzinie siedemnastej rozpocznie pan w Warszawie operację Burza. I zaczęła się trwająca sześćdziesiąt trzy dni bitwa, a w istocie gehenna mieszkańców Warszawy.
Szanowni Państwo, dowódcy, oficerowie i żołnierze. <clears throat> Każdy polityk, który podejmuje decyzję, albo inaczej, polityk, który podejmuje decyzję, może ma świadomość, że jego decyzja wiąże się z bardzo trudnymi niekiedy reperkusjami.
Przed jakim dylematem stoi dowódca, który musi wykonać polityczną decyzję, ale za jego czynami, za jego dyspozycjami, jeśli jest dobrym dowódcą, stoi pewna wizja ludzi, własnych podkomendnych, którymi kieruje i którzy wykonując jego rozkazy mogą ponieść określone konsekwencje, łącznie z utratą własnego życia. Przed jaką, jakim dylematem stali dowódcy Armii Krajowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, w ostatnich dniach lipca? Mamy świadomość, że wśród kierownictwa polskiego państwa podziemnego, a szczególnie polskiego rządu w Londynie i dowództwa Wojska Polskiego, w tym naczelnego wodza generała Sosnkowskiego, w ich opinii decyzja o wybuchu, o wywołaniu powstania w Warszawie była decyzją błędną. Generał Sosnkowski usiłował zapobiec realizacji tego planu. Mówił, że ze względów politycznych, ale także i moralnych jest to decyzja błędna. Jeszcze dalej szedł w swoich dywagacjach na temat decyzji dotyczącej wybuchu Powstania Warszawskiego generał Władysław Anders, który twierdził, że ci, którzy podjęli tę decyzję, powinni zostać postawieni pod sąd. Nie mieli żadnego prawa, aby narazić ludzi, żołnierzy i samo miasto na zagładę. A jednak powstanie wybuchło. Była to tym trudniejsza decyzja, że front walk nie przebiegał w przestrzeni otwartej. Przebiegał na żywej tkance miasta, w mieście żyjącym. Stąd tak liczne ofiary.
Zwycięstwo żołnierzy Armii Krajowej Okręgu Podkarpackiego. Wieniec w imieniu Marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej składa poseł na Sejm pan Wojciech Kuczok. Pan Andrzej Szlachta, pani Grażyna Szlama, Oraz pan Janusz Ramski. Wojewoda podkarpacki pani Ewa Leniart. Podkarpackiego składa wicemarszałek województwa pan Stanisław Kuczok. Czele służb mundurowych województwa podkarpackiego. Wieniec składa dyrektor Instytutu Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie pan doktor Dariusz Iwaneczko. Pan Janusz Prus, pani Wanda Tarnawska. Wieniec składa Region Rzeszowski N S Z Z Solidarność pan Roman Jakim oraz pani